Kolejny Panzerfaust jest możliwy? Tak, jak najbardziej. Ale chyba, czyżby go mieli zniszczyć? Tak! Za bardzo oberwaliśmy. Spryskuje ich tam, a kysz. A sio, o właśnie. Dostał przeciwpancernym raz i... Co jest? Fucking Chinese. Dobre, dobre. Dawno nie było akcji na czacie właśnie w różnych tutaj naszych komentowaniach. Trochę tam czekała sobie, ale nie tak bardzo jak niektóre <laughs> gierki tutaj co są. Ale nie, to jest coś zbugowane z tym. Dobra, mniejsza z tym. Pełna dominacja. G H Bubr kontra Schwarzbuckler. Hmm. Dziwne. To, co ja mam problem do tej gry, to nie wiem, kto jest kim tak naprawdę. Zakładamy, że Bubr jest naszym tutaj widzem, ale nie jesteśmy tego pewni, bo nam nie napisał. No ale kij, zobaczmy na chłodnej firmie, co się stanie. No i zaczyna się kolejna bitwa. G H Bubr kontra Schwarzbuckler. Coś takiego będziemy go pewnie tłumaczyć. Brytyjczycy, Wehrmacht. Tak wyglądają poziomy. O, oh, fuck. To ciekawe połączenie. I problem właśnie, który mam, który już przed chwilą pewnie mówiłem, to to, że właśnie nie wiem, kto dokładnie jest naszym widzem. Zakładamy, że Bubr. I tego będziemy się trzymać.
Pionierzy czekają na rozkazy.
Bo niestety nie napisał nam tego autor dokładnie, jak się nazywał w tej gierce. O, no ale tak już to bywa. Dobra, co się tego? Festung Pancerni. Od razu Bubr wybiera swoją doktrynę. No, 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 ciekawe. Wsparcie działo, stanowisko z pakiem, zasłonięte kadłuby i ten pancer. Może, może coś będzie. Widać, że dużo mało pierdolniczków do pancerka.
Nowy oddział grenadierów w gotowości.
Szkolenie oficerskie, czołg. Zobaczymy. Czyli zakładamy, że będzie chciał Bubr spamować pancerami różnymi. Natomiast jego przeciwnik, Szwasz, Swashbuckler, wybrał pułk szturmu Land Lease. I już pojawiają się pierwsze sekcje. Uuu. Dawno tego nie widziałem, żeby faktycznie ktoś zabrał piechotę na pokład. Miłe, miła odmiana. I tak wyglądają jego pierdolniczki. Czy dodatki do CoH trzy to dobry pomysł? No to mm, już było trochę o dodatkach właśnie, że tam o frakcji, czy widzieliby w D L C. Może coś jeszcze, może coś jeszcze, towarzyszu. Masz jakiś pomysł na ankietę? Może niekoniecznie o Kocha, nie? Ale ogólnie, tak, tak najlepiej chyba z Kochem mi się wydaje związane, przynajmniej na razie, nie? O matko, o matko. Problem w tym, że <laughs> no właśnie, chłopaki siedzący w tym transporterze nie mogą strzelać, więc muszą wysiąść, ale jak widać szturm jest całkiem niezły. Jezu, wyleźli ze stenów oczywiście, sekcja szturmowa
Jednostka saperów gotowa do działania.
rozpykała tutaj, yy, pogoniła ten oddział, ale mogła zadać większe straty, co najmniej do jednego ludzika nawet mogli, mogli zejść, a zostało ich trzech. No, ale i tak oczywiście bunkra medycznego jeszcze nie ma na stanowisku, więc ten oddział jest trochę useless, jest trochę useless, nie da się ukryć. No właśnie, bo taki już tam pomysł jakiś tam właśnie, że ta nowa frakcja już było w teorii właśnie temat D L C-ków, więc może jeszcze jakiś inny pomysł na ankieciochę.
Może o kategorię gier, to znaczy <laughs> taka to była, co ciekawe, towarzyszu, pierwsza ankieta, którą w ogóle kiedykolwiek zadałem. Możesz ją dalej nawet znaleźć na moim kanale, na społeczności. To było właśnie w jakie gry lubicie widzowie tam najbardziej, nie? I dałem właśnie różne te gatunki takich strategii, że turowe, czy czasu rzeczywistego, czy jakieś tamtego. Więc takie to była pierwsza ankieciocha. <laughs>
Grenadierzy meldują przejęcie obszaru.
No, a teraz właśnie lubię takie ankiety dawać ze zdjęciami, bo to wy też widzę, że lubicie takie coś, nie? Dlatego zawsze staram się jakieś tam, można maksymalnie cztery wybory dać. I zawsze myślę, co by wam tam dać jakieś fajne zdjątka. Paliwko tymczasem odcięte, brytyjskie, ale jedno zabezpieczone.
Wróg umacnia się na naszym terenie.
I tutaj też się umacniają na terenie. Bunkier już jest, to nie da się ukryć, bunkier jest, ale brakuje jeszcze pięć amunicji, żeby przekształcić go na medyczny oczywiście. Stację medyczną. Stacja, druga stacja, Jezus upada. Grenadierzy się meldują, oczywiście nie ma jeszcze pierwszej fazy, dlatego nie można strzelać z granatów nasadkowych. Sekcja szturmowa, drużyna zbiórka.
Nowy K M w pełnej gotowości.
K M, brytyjski K M się pojawił, Vickers. Vickers! Vickers, proszę pana. Vickers. Ajajaj. Na bliski dystans steniki zaczynają pokazywać swoją siłę. Ale zostało tylko dwóch ludzi, ale to jednak Niemcy postanowią się wycofać. No nie dziwota, w sumie był transporter, byli jeszcze saperzy królewscy. Nie było sensu tutaj umierać. Ale zasadzka, no zasadzka by była, gdyby mieli jeszcze te siatki maskujące, ale zdecydowanie fajnie tutaj podejście. Pewnie liczył na to, że może zdąży pan Bubr tutaj właśnie pierwszą fazę bitwy przejść i mieć te granaty nasadkowe, żeby im pierdolnąć, no ale niestety nie zdążył. Tymczasem dół pocięty jak ser szwajcarski, góra w sumie też nie lepiej. Dużo terenów takich właśnie dziwne, że sekcja zajęła ten, ten, ale nie ma połączenia, więc te, te punkty, znaczy ten punkt, no ten punkt jest bez sensu.
Wróg sprawia kłopoty. Próbuje zająć jeden z naszych punktów.
Bo oczywiście punkt zwycięstwa nie musi być połączony z, z naszą centralą tutaj, żeby dostarczać to, co dostarcza. Moździerz jeszcze, czyli Brytyjczycy tutaj totalnie, patrzcie, wszystkie rodzaje niepowtarzających się jednostek.
Stanowisko dowodzenia plutonu jest gotowe.
Jakbym grał po prostu w jakieś na singlu, prawda? Chciałbym każdą jednostkę przetestować. Mam znowu sześć lat. Pierwszy raz jakieś tam, nie dobra, może więcej, no przypuśćmy, że dziewięć, dziesięć lat. Pierwszy raz gram w strategię i chcę każdą jednostkę, żeby pobawić się każdą jednostką, prawda? To jest mniej więcej coś takiego, ale zobaczymy, czy to wyjdzie.
Cholerny wróg próbuje odebrać nam punkt.
Walka na środku. Panzer Grenadier kontra królewscy saperzy. No wydaje mi się, że Panzer Grenadierzy ze, ze swoimi Sturmgewehrami, o, jeszcze wiązka granatów zmusiła do ucieczki tych, tych saperów, ale nie ponieśli oni zbyt dużych strat. A sanitariusze też już są w drodze. Czyli, że tak naprawdę to na nic zbytnio się zdał ten atak. Jeszcze potracą tutaj ludzi, ale przynajmniej zneutralizowali punkt i oczywiście do tyłu, do tyłu. Kamaraden.
Cel zajęty.
O, już, już wiem chyba co tego. Już wiem, jaką wam zadam pytanie w ankiecie.
To teraz niemieckie ziemie.
O Kocha trójkę właśnie, o stylu gry waszym. Czy jak będziecie grać, to w co pojedziecie? Czy bardziej w lotnictwo, bardziej pewnie w tego porty, czy może po prostu w naziemne działania? Takie pewnie wam zadam. No to już mam pomysł jakiś chociaż. Ale dalej możecie swoje propozycje pisać. Jo! Piękny strzał z brytyjskiego moździerza.
Mamy nowy pojazd zwiadowczy. Nowy, spróbuj uciekać, to zginiesz!
Jeden chłop przeżył. O, dwa dwa dwa. To może tak naprawdę trochę zmienić tutaj
Czołgi wyposażono w obronne granaty dymne.
obronne granaty dymne. Fajnie, fajnie, ale dwa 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 może być jak na zbawienie dla Bobra, ponieważ Brytyjczycy nie mają tak naprawdę poza tutaj granatem tym kulminacyjnym, kumulacyjnym nawet, sławnym, które jak wiadomo starzy widzowie zrozumieją, o co z tym chodzi żartem, tego, jak to się zwie, to jest jedyne zagrożenie dla niego.
Nieprzyjaciel zajmuje nasz sektor. Możesz budować pojazdy opancerzone. Wróg naciera na punkt. Mają gnoje tupet.
No i co? Znalazł tego <laughs> transporter uniwersalny, a Brytyjczycy czemu nie robią działa P P A N C?
Tracimy jeden z punktów.
A, bo robią sobie A E C. I akurat ze wszystkich jednostek brytyjskich musiał natrafić na saperów królewskich, którzy oczywiście wpakowali mu ten granat w dupala, uszkadzając całkiem nieźle silnik, a jego lekki pancerz, jak widać, jest też przebijany przez steny.
Wróg zajmuje nasze tereny.
O, może go zabija w odwrocie? Nie. Tym razem miał farta koleś. Dobra, i teraz to znowu...
Nieprzyjaciel wbił klin pomiędzy nasze linie.
Hmm. To znowu Niemcy. Sytuacja totalnie się odwróci. To Niemcy będą w stanie e, tutaj takiego zagrożenia ze strony jednostki pancernej Brytyjczyków, czyli pojazdu opancerzonego A E C. A tym najbardziej będzie tutaj zagrożone oczywiście dwa dwa dwa.
Nieprzyjaciel przerwał nasze linie zaopatrzenia.
Hmm, tutaj jakiś taka atak trochę od tylca. Paliwo też jest neutralizowane. Zdecydowanie Brytyjczycy wiedzą, czego chcą. Wiedzą, że paliwo jest tutaj bardzo, bardzo ważne.
Pojazd opancerzony gotowy.
A ta sekcja piechoty ma nawet tutaj na wyposażeniu ulepszenie yy, na dwa pistolety maszynowe Thompson.
Wróg próbuje zdobyć nasz punkt.
I jeszcze granat dymny, bardzo, bardzo fajna umiejka. No i tyn, dyn, tyn, dyn, tyn, dyn, tyn, dyn, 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 dyn.
Wróg próbuje zająć nasz punkt.
Nadjeżdża A E C. Czyżby miał od razu? Naprawili mu silnik, co prawda.
Wróg odciął nasze linie zaopatrzeniowe.
Jaki fail. Pierwszy strzał i oczywiście nie trafił. Aj, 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 au, o. O, jeszcze dostali w silnik i dzięki temu chyba dwa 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 jak najbardziej się wycofa. No, jak widać A E C troszeczkę zaryzykował tutaj Brytyjczyk. Chciał łatwego zwycięstwa, jak widać nie do końca to się udało. Kolejny Panzerfaust jest możliwy? Tak, jak najbardziej. Ale chyba, czyżby go mieli zniszczyć? Tak! Za bardzo oberwaliśmy. Patrzcie, patrzcie.
Samochód pancerny A E C M K trzy został zniszczony.
Tak, Brytyjczyk skakał, tak skakał. Lucky, uuu. Skill issue, zaczyna być pierwsze tego. Pierwsze jakieś takie frustracje brytyjskie. No, Vickers przede wszystkim powinien mieć, no to kolejna nauczka tego, że <laughs> rozwalił jego złom. Kolejna nauczka o tym, że pojazdy trzeba wysyłać z głową, a nie na pałę i liczyć na łatwe zwycięstwo, nie?
Wróg sprawia kłopoty. Próbuje zająć jeden z naszych punktów.
No, gdyby go wysłał z tym Vickersem, chociaż jakąkolwiek sekcją, już byłoby lepiej. A tak to sam pojechał, dostał w dupę i łe, łe, wielki płacz. Kolejny A E C jest w drodze. Ale tym razem już Pak jest na miejscu. I bardzo chętnie się z nim przywita pewnie. No, sekcja tutaj raczej nie przetrwa tego zbyt długo. I powinna już zacząć <laughs> myśleć o odwrocie. No właśnie. Giniemy tutaj, a to oznacza, że ta sekcja piechoty szturmowej
Cholerny wróg próbuje odebrać nam punkt.
walczy. Walczy, że no, szturm grenadierzy za dobrą osłoną. No, niezłe gówno. Niezłe gówno to wdepli ci właśnie, chłopaki. Ze, ze szkoły podstawowej numer sześćdziesiąt dziewięć. <laughs> Uszkodzony pojazd. A bo znowu mu pewnie właśnie granat kumulacyjny poleciał. Znowu uszkodził mu silnik, ale dwa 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 wciąż nadal żyje. A E C, drugie podejście. Tutaj pamiętaj stary, tylko że leży twój kolega, nie? Więc tam, że gdybyś chciał szaleć, to, to, to może być problem. Są na YouTube jakieś odcinki z Hoja? Yy, odcinków jako tako nie ma, są dwa live'y na razie poświęcone Hojowi, albo trzy, ale, jeden, ale dwa te łatwo znaleźć. I A E C wreszcie pierwszy raz zatriumfował. U, uszkodzili mu silnik, sam sobie piernął tutaj zasłoną dymną, bo Pak go uderzył. Ale chyba, chyba powinien chociaż się wycofać. Kurde, jakby go tu znaleźli. No ci oczywiście są największym tutaj zagrożeniem, chociaż uszkodzony silnik. Maksymalny zasięg paka.
Nieprzyjaciel chce przejąć naszą strefę.
Jak widać, uszkodzony silnik to z tym nie pogadasz, z tym nie pogadasz, zdecydowanie. No a wracając jeszcze szybko do Hoja, miałem plan bardzo fajny z znajomymi, nie? Zrobić sobie R P, jakieś tam pograć na multi.
Tracimy swoją strefę.
O, saperzy, saperzy królewscy, cała, cały oddział zmasakrowany w kilka chwil przez grenadierów szturmowych wraz z saperami.
No, Brytyjczyk zaczyna się gubić w tańcu, zaczyna się załamywać jego tutaj plan na grę zdecydowanie. No, a właśnie, a co do Hoja jeszcze tak na szybko, to właśnie miałem plan, no mam nadzieję, że jeszcze kiedyś to będzie. Jako tako serii nie ma. Nie ma żadnej u mnie serii z Hoja, ale są dwa streamy całkiem niedawno, jak sobie wejdziesz tam w tego, nie? Playlistę, no to tego, to zobaczysz sobie, graliśmy.
Wróg zajmuje nasze tereny.
Zwłaszcza w ten nowy dodatek, nie? Testowaliśmy sobie u niego.
Zaopatrzenie trochę kuleje. Przerwali linie zaopatrzeniowe.
No, ale Hoj oczywiście będzie musiał wrócić, bo bardzo lubię w niego grać. Więc miejmy nadzieję, że się pojawi jak najszybciej.
Nowa sekcja saperów czeka na rozkazy.
Ten moździerz tutaj z pierwszym poziomem doświadczenia. Gdzie ony? No właśnie, no, sobie skomentowaliśmy ciebie.
Wróg jest zdeterminowany. Zredukowali nas do trzystu punktów. Tracimy jeden z punktów.
trzysta punktów. No, Brytyjczycy naprawdę coraz gorzej, coraz gorzej, już pod sam sztab niemalże podchodzą. <laughs> Znowu dostali te Thompsonki.
Linie zaopatrzeniowe zostały przerwane.
Vickers. No, rzecz w tym, że chociaż w sumie, kurde, Niemcy też tak przez to, że nie mieli tego paliwa na tym początku gry, to teraz też dalej nie mają go aż tyle, ale przychód oczywiście znacznie, znacznie większy. Uwaga. O, grad się rozleciał, przez co już nie będzie tutaj tej złotej osłony, inaczej zwanej zieloną osłoną. I czyżby mieli zginąć? Ja pierdzielę, na jeden zdrowia prawie, że przeżył to. Jego koledzy tutaj go <laughs> zastąpią w walce. No tutaj trochę się odbili Brytyjczycy, ale zdecydowanie no nie ma pomysłu, nie? Co tu przyzwać? Kolejnego A E C to znowu zostanie zniszczony. Trzeba będzie inwestować w stanowisko dowodzenia kompanii. Ale natomiast Niemcy też mają pewnie coś do powiedzenia w tej, tej kwestii. Patrzcie, jest już tutaj pancerny korpus wsparcia, Panzer cztery, albo w ogóle no właśnie, czołg średni tutaj, ten pancer specjalnie z doktryny, jak najbardziej jest bardzo możliwy.
Wróg umacnia się na naszym terenie.
<laughs> Jezu, ten złom. Ten z... spryskuje ich tam, a kysz. A sio, o właśnie. Dostał przeciwpancernym raz i... No nie, no wyjechał poza zasięg.
Nieprzyjaciel zajmuje nasz sektor.
Ale było blisko, było blisko. Niemcy tymczasem muszą się przegrupować, wszystkie jednostki do leczenia. Wolne macie dzisiaj z pracy, chłopaki, wyleczcie się. Jezu, te upośledzone wymiany na bliski dystans. To chyba złamanie, no mózgu zdecydowanie. Złamanie, zdecydowanie. Kościół, to jest też taka, ten kościół i ten domek. To są dwie rzeczy oczywiście, którzy gracze uwielbiają chować, na przykład swoje K M y i tak dalej. O.
Wróg naciera na punkt. Mają gnoje tupet.
Tak jak myśleliśmy, o Jezu, na wojnę, nadjeżdża ten specjalny czołg średni Panzer cztery Aufs J. Z doktrynki U. Granacik, ale na czas wyszli i weszli znowu.
Może jakiej frakcji polski dublaż? O, no to też, to też zdecydowanie dzięki za pomysł. Zrobimy sobie taką na pewno też ankietę w wolnej chwili, taką właśnie już na, na społeczności tuby.
Dostępne są działa P-Panz Pak czterdzieści trzy.
Można właśnie dać, że... Znaczy, hmm, problem będzie w tym, że ja mogę dać tylko cztery tego. Ale już chyba wiem, jak to zrobić, bo mówię, mogę dać tylko cztery opcje z obrazkami, albo nawet bez obrazków. Zawsze tylko cztery opcje, a frakcji samych w sobie jest pięć, nie? Więc to jest trochę problem, ale już chyba wiem, jak to zrobię. Po prostu zamknę to w tym, nie?
Mamy nowego pa...
Że dam...
Nieprzyjaciel chce przejąć naszą strefę.
Że dam alianci, dam y, wojska osi, dam, że nie lubię, dam takie różne, wiecie, nie? Że można głosować i po prostu poproszę was, żebyście w komentarzu napisali, o którą frakcję wam konkretnie chodzi i może jakieś konkretne teksty na przykład. Ale jak najbardziej to jest dobry pomysł. O, wiązka granatów. Ty, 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 ty. O K W lub Niemcy. No, to myślę, myślę, ale chyba jednak dam już wszystkie, jakby całego kocha ogólnie właśnie dubbing, nie? Żeby można było sobie zadecydować. <laughs> Saperzy szturmowi, znaczy może saperzy, no to sekcja fajnie, fajnie, mamy ten złom. On jest oczywiście tym się różni bodajże, że no ma większy pancerz, nie?
Załoga M G czterdzieści dwa w gotowości.
Nie wiem, czy ma lepsze uzbrojenie w sumie, to musiałbym na wiki już zobaczyć po prostu, jak to w grze działa, czy ma może jakieś bonusy do celowania, czy coś takiego. Ale zdecydowanie na pewno ma większy, większy pancerz. O, granat! Dostał tym granatem, ale nawet, że w boczny pancerz oberwał, to nie uszkodzili mu silnika.
Przerwali nasze linie zaopatrzeniowe.
Działo P-Panz nadchodzi dla Brytoli, ale sytuacja wygląda dla nich bardzo, bardzo niekorzystnie.
Wróg próbuje zająć nasz punkt.
Jezu, jeździ ten pancer, rozjechał krowę. I czeka, czeka. Ty, Schützen, drugi poziom doświadczenia ich. A kto tu jest? Pan Vickers. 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 Powinien być taki właśnie tego. Mm, Szkoci albo coś, ten, ten, ten taki dublaż. Ładnie, w odwrocie jeden gościu padł, tu jeszcze Panzer Grenadier wchodzą oczywiście ze swoim bonusem. Zespoły bojowe zwiększa prędkość i zmniejsza szanse na otrzymanie trafienia, gdy w pobliżu znajduje się pojazd. Czyli oczywiście bardzo to zachęca do tego, żeby zawsze gdzieś tam jakiś pojazd obok tych Panzer Grenadiers był obecny. Panzer cztery podjeżdża na bliżej.
Dobra robota. Wrogowi pozostało tylko dwieście punktów.
Tuż ze sztabu brytyjskie K M-y prują, bunkry. No, granat nie do końca trafiony, przygwożdżenie. Uuu, bardzo ładnie ten moździerz tutaj dobił trochę tych ludzików. I gdzie ten Pepanc? Tutaj. Nie oddał żadnego strzału jeszcze.
Góra. No tutaj Bubr
Tracimy swoją strefę.
popełnił może troszeczkę błąd, że nie zostawił żadnej, ale to żadnej jednostki na północy, nie? Gdzie mogłoby tutaj chociażby nawet z, ze środka dojść, nie? Nikt. Wszyscy muszą być w bazie, muszą się przegrupować albo są na dole. <laughs> Jest. Zostało tutaj użyte ukrycie kadłuba. Pojazd oczywiście śmieszna umiejka, nie? Raczej rzadko korzystana, ale tak dla beki można to zrobić, nie? Czyli jak z Kocha jedynki Brytyjczycy mogli, tak tutaj Niemcy mogą jakby mm, unieruchomić swój pojazd, ale wtedy tutaj nawet pisze, zwiększa ich zasięg i zdolności defensywne. O, właśnie go wykopali. <laughs> No i można go tam po jakimś czasie wykopać z tego kurwidołka, może tak to nazwę.
Wróg umacnia się na naszym terenie.
Uuu, czyżby wjazd? Jest, Pepans. Niemcy już są jego świadomi. O, nawet piaty. Wiązka granatów w moździerz i moździerz chyba, o właśnie, żegna się z życiem?
Ta broń nie ma załogi.
Tak.
Już nie ma.
A broń nie ma załogi, już nie ma. I ledwo, ledwo Panzer cztery uszedł z życiem, uszkodzili mu silnik. Pepans też mu nieźle nawaliło.
Wróg próbuje zdobyć nasz punkt.
Vickers próbuje się rozłożyć, ale to nie jest dobry <laughs> pomysł. Oj, Vickers zabity, działo również.
Obawiam się, że obsługa broni zgin... Zaopatrzenie trochę kuleje. Przerw... Nasz sztab jest pod ostrzałem.
Co jest? Fucking Chinese. Dobre, dobre. Dawno nie było akcji na czacie właśnie w różnych tutaj naszych komentowaniach. Zmasakrował wszystko. Moździerz, Vickersa, Pepans.
Wróg odciął nasze linie zaopatrzeniowe.
Naprawdę mi się wydaje, że Brytyjczycy są załamani psychicznie totalnie. Bardzo ładnie tutaj maksymalny poziom doświadczenia tych grenadierów. Chłop tutaj się obraca z tym ręcznym K M M. Mamy zabity. O, już pod sam sztab podchodzą dla beki pewnie. Bo tu chyba mają dwa piaty, nie? Pokażcie. Tak, dwa piaty. Czyli tytuł nie kłamał. Chociaż tyle, chociaż tyle. I kolejny Panzer cztery Ausf J nadjeżdża tutaj. No, wydaje mi się, że tak najbardziej jest w cenie, ponieważ Brytyjczycy, no paliwa wydaje mi się, że już nie zdążą nazbierać na żaden konkretny pojazd, a nawet jeśli to jest pak, będą dwa Panzery cztery. Bardzo, ale to bardzo ciężka sprawa dla nich.
Wróg naciera na punkt. Mają gnoje tupet.
Wszystkie jednostki na środku trzeba naprawić ten złom. Ciekawa taka taktyka, że on kiedy go naprawia, to sobie go zakopuje. No wydaje mi się, że to takie trochę groźne, chociaż w sumie pierwszy strzał, a zawsze kiedy oberwie, będzie mniej obrażeń dostanie.
Panzer cztery gotowy do bitwy.
Większy zasięg ma wzroku, może to faktycznie jest coś w tej metodzie. Rzadko widywałem takie rzeczy. O, granacik dymny. Odporna na ogień. Mhm. Koszty użycia granatów, ciekawe. O matko, tymczasem koło cały dom się rozpadł. Kolejny Panzer cztery tutaj podjeżdża. Nie wiem, to właśnie taki granat i taki. Hm. Obrażenia piechocie właśnie, bo to fosfor.
Boże, znowu kogoś zabili tu w odwrocie? Ten oddział? Chyba, chyba, chyba ta. Na konia wpadł, koniarz. <laughs> No i co? No i właśnie Bubr tak naprawdę nawet nie musi się stąd ruszać. Wystarczy, że będzie utrzymywać punkty zwycięstwa i,
Cholerny wróg próbuje odebrać nam punkt.
i ma tą grę w kieszeni. Neutralizacja. <laughs> W złą stronę, w złą stronę, tego się nie spodziewał.
Linie zaopatrzeniowe zostały przerwane.
Chociaż pewnie dalej ten Swashbuck myśli, że jest tylko jeden Panzer cztery. Ale może mieć jakieś domysły, że może być ich już więcej na ten moment. No. I transporter mówi, hej, poza kontrolą.
Zeszliśmy do stu punktów.
<laughs> Przepraszam chłopaki, ja też was przepraszam.
Jeden z naszych transporterów uniwersalnych zniszczony.
Strzały z piata, tutaj saperzy, czy tam pionierzy prawie załatwili to działo Pepans. O, o, uszkodzili mu silnik, o, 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 dyn, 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 pierdol. O nie. W którą stronę on jedzie? Gdzie on jedzie? Jak? Co jest? Co? On by chciał strzelić przez domek? Jakby on trafił, to byłby taki przekręt. O, o, o nie, niestety, seria z piatów królewskich. O, ale przypłacili to życiem.
Drużyna zlikwidowana.
Bardzo fartowny strzał i to przelało pałę goryczy i Swashbuckler uznał, że nic tu już po nim, nie ma szans. No w sumie to prawda, nie miał już jak odbijać tych punktów zwycięstwa. Niemcy przyzywaliby po prostu kolejne pojazdy. Nie było tego sensu. No śmieszne, ciekawe, ciekawa gierka. Takie, że tutaj Brytyjczycy dostali psztyczka w nos. Amen. Dziękuję wam wszystkim za uwagę i oczywiście zapraszamy do jakiegoś tam komentowania, subskrybowania i takich tam pierdolniczków, jeśli te tutaj zmagania wam się podobały. A tymczasem do następnego i hej!